Witam wszystkich. Jakiś czas temu nowa strona dla FNAF została stworzona, securitybreach.tv. Co 2 tygodnie na niej mogliśmy zobaczyć zupełnie nową kreskówkę, zatytułowaną Freddy and Friends on Tour. Co ten serial oznacza? Jakie sekrety możemy w nim znaleźć? Co możemy się z niego dowiedzieć na temat Security Breach? Zaraz to przegadamy. Zaczynajmy. Całość jest w stylu Scooby-Doo. Wiecie, jest potwór, przed którym uciekają przez cały odcinek i jak go ostatecznie złapią, zdejmują mu maskę i odkrywają, kto to tak naprawdę był. Nawet mają taki samochód. Każdy z odcinków wygląda praktycznie identycznie, jedyne co się zmienia to tło. To jest bardzo cenna informacja, lecz porozmawiamy o tym później. To chyba wszystko, co musicie wiedzieć na początek, więc po prostu przejdźmy do sekretów. Więc pierwsza taka rzecz to to, że występują tam prawdopodobnie dwa odniesienia do FNAF 4. Jedno to nazwa, na telewizorze we FNAF 4 możemy zobaczyć reklamę czegoś, co nazywa się Fredbear and Friends. A drugi sekret to to, że pluszowy Foxy nie ma głowy, w każdym odcinku jego maska jest zdejmowana. Oczywiście to mogą być po prostu zbiegi okoliczności, szczególnie uwzględniając to, że w Scooby-Doo zawsze zdejmowali komuś maskę, ale kto wie. Dobra, czas zabrać się za konkrety. W sekundzie 22 mamy ukrytego nowego animatronika. Kto to jest? Nasz kochany William Afton. Dlaczego? Wygląda jak człowiek. Vanny musiała mu zrobić ciało po części ludzkie, żeby znowu nie stracił panowania nad sobą. Tak jak to było w Pizzeria Simulator. No i zobaczcie na niego. Wygląda identycznie jak Sprite z FNAF 2. Tylko że nie jest fioletowy. Nie jestem do końca pewny, co znajduje się za nim, bo jakość nie jest najlepsza, ale pewnie są to części jakichś innych animatronów. Co jest dość ciekawe, w prawym dolnym rogu możemy zobaczyć napis Alpha Z Six Groups. Nie mam kompletnie pojęcia, co to oznacza, ale jest tych napisów dużo więcej. W drugim odcinku możemy zobaczyć Montiego i obok niego Rev 531. Serio nie wiem. Jest to skrót od Revision, Reverse, Revolution. Mamy zdecydowanie za mało informacji, żeby o czymkolwiek teraz dyskutować. W odcinku trzecim natomiast mamy aż dwie ukryte postaci. Pierwsza jest Roxanne. Możemy się tego domyślić jedynie po kolorach, ponieważ jakość jest serio słaba. Tam też mamy napis, tym razem mówiący jedynie Z2E. Druga jest Glamrock Chica. I tak, jest to dokładnie ta sama, którą widzimy na tym zdjęciu. Jest dokładnie tak samo zniszczona. Tutaj nie ma żadnego napisu. Każdy z odcinków kończy się pokazaniem jakiegoś animatronika. W pierwszym możemy zobaczyć jakąś mackę. Nie sądzę, że jest to William Afton, ponieważ jego ręka wyglądała inaczej, a wątpię, żeby miał dwie różne. Prawdopodobnie jest to nowy animatronik. Przypomina mi trochę Ennarda czy Molten Freddy'ego. Wiecie, odsłoniony endoszkielet, mackowate ręce. Możliwe, że wszystkie Glamrock animatroniki zostaną złączone w nowego Ennarda. I dlatego Chica została zrzucona do tego miejsca. Co ciekawe, jak się przyspieszy i odwróci tę część, to można usłyszeć głos mówiący prawdopodobnie Something More. Oznacza to albo powrót Aftona, albo nową grę FNAF, albo nowego animatronika zrobionego z Glamrocków. Według mnie to ostatnia teoria miałaby najwięcej sensu, jeżeli to jest rzeczywiście nowy Ennard. W drugim odcinku pokazani są Sunrise i Moondrop. Jest to jeden czy dwa animatroniki? Szczerze, myślę, że jest to jeden, z prostego powodu. Sunrise nie ma tych promieni od samego początku. Dodatkowo wyglądają identycznie. Na twarzy Sunrise'a dalej możemy zobaczyć księżyc. Jeżeli byłby to osobny animatronik, po co miałby go mieć? Jedyne, co mnie trochę powstrzymuje od wierzenia w tą teorię, jest fakt, że nie ma żadnego przejścia pomiędzy jednym a drugim, więc może być to po prostu sposób na pokazanie dwóch animatronów. Trzeci odcinek pokazuje nam kogoś zupełnie, zupełnie nowego.
Wygląda trochę jak Mangle. Wątpię, że jest to ten nowy Ennard, bo jakoś mało części jest wykorzystanych jak na 4 3-metrowe animatroniki. I wszystkie rękawice są tego samego koloru. Okej, wróćmy jeszcze do samych odcinków, a dokładniej do teorii. Nie trudno zauważyć, że jakość staje się coraz gorsza. I same filmy zaczynają tracić sens. W odcinku trzecim widzimy, że przyjechali do pizzerii z odcinka drugiego i rzeczywiście tam są, ale tylko na czas piosenki. Przez całą resztę odcinka są w jakiejś posiadłości. Warto zauważyć, że Bonnie jest jedyną postacią, która nie pokazuje żadnych emocji. Wydaje się kompletnie niezaskoczony tym, że Foxy to endoszkielet. Wydaje się wiedzieć o pętli. Jedyne co jest pewne to to, że jest bardzo ważną postacią w tym serialu. Najprawdopodobniej najważniejszą. Co ciekawe, scena, w której Bonnie ma zapytać się Foxy'ego, czy do nich dołączy, wydaje się jakaś mroczna. Według mnie Steel Wool stara się podkreślić nam jego zachowanie i przez wygląd tej sceny podpowiedzieć nam, kogo on ma przypominać. Glitchtrapa. Nie wiem jak wam, ale mi ta scena strasznie go przypomina. Na ekranie jest Bonnie, czyli królik. Tak jak Glitch. Całość wydaje się popsuta i nie na miejscu i z jakiegoś powodu przypomina mi ten pokój z kasetami. A no właśnie, kasety. Oglądamy kasetę. A w czym ukrył się William, żeby go nie zniszczono? W kasetach właśnie. Dodatkowo Glitchtrap też nie pokazywał żadnych emocji. Miał cały czas ten sam wyraz twarzy. Zobaczcie. Wydaje się zwykłą częścią gry, niczym specjalnym, ale tak naprawdę jako jedyny jest świadomy i wie, co się wokół niego dzieje. Całość też jest w kolorze fioletowym, oznaczającym, chyba już się domyślacie. W opisie filmów możemy znaleźć informację o tym, że znaleźli kasety w archiwach. Z jakiego okresu pochodzą? Wydają się stare. Myślę, że mogły być użyte jako promocja dla pierwszego Freddy Fazbear's Pizza, szczególnie przez podobieństwo nazwy serialu i pierwotnej nazwy lokacji Fredbear and Friends. Bardziej jako ciekawostkę powiem, że PlayStation opisało te odcinki. Nie ma tam niczego specjalnego, jest tylko wspomnienie o pętli i o Williamie Aftonie. Jakie animatroniki zostaną pokazane w kolejnych odcinkach? Nie wiem, strzelam, że Vanny, William, ten nowy animatronik, albo jakiś zupełnie inny nowy animatronik. I w końcu doszliśmy do daty wydania. W każdym odcinku jedna cyfra zatrzymywała się, ostatecznie formując datę. Na razie mamy tylko trzy informacje. Na pewno wyjdzie w tym roku, albo w listopadzie, albo w grudniu. Jeżeli w listopadzie, to od 16 do 19, a w grudniu od 10 do 19. Dlaczego od 16? Jest to data ostatniego, szóstego odcinka. Osobiście uważam, że gra ukaże się gdzieś w grudniu, wątpię, że pokażą całą datę wydania i gra wyjdzie na przykład dzień później. Ale nie wiem, wkrótce się okaże. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, jeżeli wam się spodobał, to zostawcie like i subskrypcję do kolejnych filmów, no i cześć!